Pracownicy w różnych firmach często muszą tworzyć nowe wykresy, scalać arkusze w całość, liczyć sumy, liczyć średnie oraz wiele innych rzeczy w arkuszach Excel. W tym materiale chciałbym Ci zaprezentować narzędzie ExcelGPT. Jest to taki Excel sztucznej inteligencji, który pozwoli Ci zliczać automatycznie powtarzalne czynności w Twojej firmie. Zapraszam. Szkolenia z zakresu sprzedaży i rozwoju znajdziesz na quality power kropka p l. Wsparcie sprzedażowe oraz rozwój firmy w internecie uzyskasz, kontaktując się mailowo lub poprzez Instagrama. Przechodzimy do materiału. Na początek przejdziemy sobie do analizy całej tej aplikacji, całego tutaj tego interfejsu. Oczywiście logujemy się za pomocą naszego konta Google'a tutaj w prawym górnym rogu. Jeżeli chodzi o darmowe kredyty, są one oczywiście dostępne. Dla A I chatu mamy cztery użyte już teraz z dziesięciu, czyli mamy dziesięć miesięcznie. Oraz mamy zero do czterech innych narzędzi poleceń dziennie, tak? Jeżeli chodzi o tutaj pricing, no to mamy siedem dolarów miesięcznie, dosyć myślę mała kwota, jeżeli chodzi o te możliwości, żeby A I pracowało nad arkuszami, którymi, nad którymi często pracownicy pracują całymi dniami w firmach, dlatego też fajna opcja. Jeżeli chodzi o roczną subskrypcję, mamy sześćdziesiąt dwa dolary, czyli trzy stówki, można powiedzieć rocznie niecałe. Tak to wygląda. Funkcje. Jeżeli chodzi o całe funkcje, no to jest tego bardzo dużo. Możemy tutaj tworzyć tabele, możemy tutaj obliczenia różne wywoływać. Jest on kompatybilny z różnymi narzędziami. Tutaj jest kompatybilny z Excelem, z Google Sheetsem, Librem, Airtablem i tutaj możemy napisać na przykład oblicz sumę liczb od A jeden do A dziesięć, czy też jakąś średnią. Tutaj możemy wyjaśnić dokładniej, o co nam chodzi. On nam oczywiście wypluje cały rezultat. Tu mamy jeszcze zakładkę ze skryptami. Możesz zobaczyć, jakie są tutaj aplikacje kompatybilne. Mamy tutaj kompatybilność z S Q L-em, czyli z bazami danych. Requex jeszcze z tego nie korzystałem, template. Także możemy tworzyć różne template'y naszych dokumentów i edytować je. Przykłady, czyli mo-, miesięczny budżet tracker, czyli śledzenie miesięcznego budżetu, workout, log and planner. No bardzo dużo tego generalnie jest, w zależności kto co potrzebuje. Program ten pozwala nam właśnie tworzyć w szybki sposób tego typu tabele, tego typu wykresy i edytować nasze pliki w błyskawicznym tempie. W tym materiale oczywiście pokażę Ci podstawowe tutaj polecenia, żebyś wiedział, jak to działa. Oczywiście każda branża jest inna, ka-, każdy potrzebuje tego Excela w innym tutaj, w innych potrzebach. Także na przykład proste polecenie stwórz wykres średnich zarobków w Polsce od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak możesz zobaczyć, został tutaj utworzony ten właśnie oto wykres. W momencie, kiedy pobierzemy sobie go tutaj, wy-, pobierzemy sobie jakby zdjęcie P N G. Ja już wystosowałem mu kolejną komendę, czyli stwórz wykres średnich zarobków w Polsce w formie tabeli Excela i stworzył on dosłownie w sekundę tutaj taki prosty wykresik. Możemy sobie w niego zaraz tutaj wejść. To jest ten. Już tutaj pokazuję. Jak możesz zobaczyć, wygląda on w taki oto sposób. Mamy rok, mamy średnie zarobki.
I tak to wygląda, jeżeli chodzi o takie najprostsze możliwe polecenie. Ty teraz tego może nie zobaczysz, ale przewagą tego narzędzia jest to, że działa ono cholernie szybko. Stworzył dosłownie ten plik, o którym Ci za chwilkę powiem, w pięć sekund, także jest to przerażająco mocne. Komenda teraz kolejna, którą Ci zademonstruję w tym materiale. Ja zajmuję się sprzedażą gier. Swoją drogą, jeżeli byłbyś zainteresowany rozpoczęciem biznesu na grach cyfrowych, zapraszam do kontaktu i do sprawdzenia kanału. W każdym razie polecenie brzmi: wypisz premiery gier na Xbox One i P C z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które są najbardziej popularne. Rozpisz mi ceny, ile kosztują w internecie. No i tutaj możemy zobaczyć, że przedstawił te wszystkie gry. Ale my idziemy dalej. Ja napisałem, że chcę oczywiście plik Excela i chcę, żeby umieścił tam trzysta tytułów najpopularniejszych gier. Dosłownie czekałem trzy sekundy i został ten plik utworzony. Mogę Ci go teraz zademonstrować, tylko sobie pobierzemy. Jeszcze raz. Najpopularniejsze gry dwa tysiące dwudziestego czwartego. Odpalamy i jak możesz zobaczyć, jest to cholernie potężne. Wszystko mamy tutaj rozpisane. trzysta najpopularniejszych gier, tytuły, mamy tutaj platformy i mamy tutaj cenę rynkową tej właśnie gry. Przerażające, ale też bardzo inspirujące. Teraz spróbuję Ci zademonstrować, jak szybko działa właśnie ten ExcelGPT. Polecenie brzmi tak: stwórz plik Excela z wszystkimi narzędziami sztucznej inteligencji podobnymi do ChatGPT, rozpisz ich ceny w dolarach i dodaj krótką notatkę w tabeli. Chcę zobaczyć minimum, minimum dwadzieścia narzędzi, jak Ci się uda więcej, e, będzie super. No i wyślijmy mu właśnie taką komendę. No myślę, że minęło już z pięć sekund, bo jest cały czas myślenie. No teraz troszeczkę dłużej mu idzie, zobaczymy, jak mu pójdzie. No jest utworzony. Także bardzo fajnie, myślę, że w piętnaście sekund zostało to utworzone. Widać, czego tu się możemy spodziewać. Jest ChatGPT cztery, OpenAI G P T trzy. Zobaczmy zresztą od razu, jaki plik udało nam się tutaj wygenerować. Narzędzia sztucznej inteligencji. No i mamy cenę w dolarach. E, tutaj on tak trochę dziwnie to rozpisał, bo mogłem mu bardziej sprecyzować. Nie wiem, za co to jest, czy to jest za wygenerowanie jednego polecenia. E, także tutaj musiałbym doszlifować bardziej to polecenie. Ale tak to mniej więcej się prezentuje, że wypisał nam te dwadzieścia dwa narzędzia, dwadzieścia jeden narzędzi, o ile się nie mylę. Jest notatka, do czego służy to narzędzie, także bardzo fajnie. No i stworzył to w zasadzie w piętnaście dwadzieścia sekund. No troszeczkę dłużej mu poszło, ale no myślę, że nikt nie będzie narzekał w momencie, kiedy takie narzędzie będzie działało nawet w trzydzieści sekund. Także tak prezentuje się całe narzędzie Excela G P T. Oczywiście to jest tylko ułamek umiejętności, które może on wykonywać. Bardziej zaawansowane polecenia oczywiście też są możliwe. Jeżeli nasunie mi się pomysł na jakiś materiał w jakiejś firmie może, jak tutaj, jakie polecenia stosować, to oczywiście nagram coś dla Was uzupełniającego tutaj jeszcze bardziej. siedem dolarów miesięcznie, no trzy dychy, śmieszne pieniądze, a może to Wam znacznie, ale to znacznie ułatwić Waszą pracę, nawet tutaj usprawniając jeden, dwa procesy w Waszej firmie. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, serdecznie odsyłam Cię teraz na mój kanał, na którym sprawdzisz inne materiały odnośnie sztucznej inteligencji, odnośnie social media, odnośnie marketingu, odnośnie działania w internecie. Jest tutaj masa wiedzy, ponad trzysta materiałów przez kilka lat nagranych, także serdecznie teraz Cię odsyłam, zapraszam do subskrypcji i do sprawdzenia innych playlist. Dziękuję serdecznie za dzisiaj.